Spotkanie odbywa się z okazji Międzynarodowego Dnia Inwalidy, który jest obchodzony w całym świecie w miesiącu kwietniu. I myśmy też teraz pod koniec kwietnia właśnie, żeby w tych dniach kwietniowych, najładniejszych, rozkwitających, zrobić takie duże spotkanie naszego Powiatowego Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Tomaszowie Mazowieckim.
Witam wszystkich uczestników dzisiejszych uroczystości, jaką jest obchodzony Światowy Dzień Inwalidów. Serdecznie witam zaproszonych gości. Wicestarostę Powiatu Tomaszowskiego, pana Sławomira Szewczyka. Witam sekretarza miasta Tomaszowa, pana Krzysztofa Janika. Serdecznie witam panią naczelnik Wydziału Polityki Społecznej Urzędu naszego miasta, panią Wandę Rybak. Witam przedstawicielkę dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, wszystkich zobaczyć, pani wraz z mężem. Witam serdecznie wójtów naszych gmin. Witam wójta gminy Rokiciny, panią Barbarę Robak. Witam wójta gminy Inowłódz, pana Zenona Chojnackiego. Serdecznie witam przewodniczących naszych kół gminnych. Witam wszystkich Państwa, panie, koleżanki i kolegów naszego stowarzyszenia. Jest to nasze pierwsze tak liczne zgromadzenie.
Organizacja jest młodą organizacją. Powstała w miesiącu lutym. Została zarejestrowana oficjalnie pod koniec lutego, w pierwszych dniach marca. Jest to organizacja, która już posiada status organizacji normalnej, bo najpierw była zwykła organizacja zarejestrowana przez pana starostę. Następnie wnieśliśmy do sądu o wydanie KRS-u i poszczególnych potrzebnych dokumentów do prowadzenia normalnej organizacji. Te dokumenty już uzyskali, mamy KRS, mamy REGON, mamy konto bankowe, także jesteśmy już w pełni organizacją samodzielną do samodzielnego zadania w naszym powiecie.
Ja w związku z tym na to pierwsze nasze zgromadzenie nie przygotowałem sobie przemówienia i dobrze mi za karę. I postaram się parę słów powiedzieć, dlaczego tutaiśmy się znaleźli.
Jest w miesiącu kwietniu, już to mówiłem z tego miejsca nawet tyle razy, jest obchodzony Międzynarodowy Dzień Inwalidów. My wyznaczyliśmy sobie ten dzień na dzień 26 kwietnia. Jesteśmy młodym stowarzyszeniem. Zrobiliśmy coś nowego. Coś, co to już się robi w Polsce. To już się w Polsce robi. Ale u nas w Tomaszowie coś nowego i w naszym powiecie. Założyliśmy stowarzyszenie, Powiatowe Stowarzyszenie Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Tomaszowie Mazowieckim. I działamy włącznie ze Stowarzyszeniem Zwykłym, bo najpierw było Stowarzyszenie Zwykłe, które było zarejestrowane przez naszego pana starostę, o którym też parę słów powiem. W tej chwili dla wszystkich do wiadomości chcę podać. Jesteśmy już stowarzyszeniem zarejestrowanym. Mamy ponad 1100 członków. Mamy 9 kół w terenie. Także jesteśmy, a działamy dopiero 2 miesiące. Znajdujemy się, dla tych, co nie wiedzą, ale wszyscy wiedzą, może dla gości, na ulicy Niebrowskiej 14, w domu harcerza. I dobrze, że wspólnie z harcerzami. Mamy przestronny, dobrze wyposażony lokal i tutaj kłaniam się pani naczelnik i panu prezydentowi za udostępnienie, panu sekretarzowi też łącznie, czyli władzom naszego miasta, za udostępnienie i w jaki sposób pójście, pomoc nam w dogadaniu się z harcerzami. No i to taki wspólny lokal teraz nasz. Przynajmniej nie patrzymy na tych, co tak sobie za dużo do kieliszka zaglądają. Ja nie mówię o tych, co siedzą przy stołach. Nie. Mam na myśli, wiecie kogo, tylko nie chcę źle o nich mówić. Druga sprawa. Chcę podziękować panu staroście, który osobiście do mnie dzwonił, przeprosił mnie i prosił, żeby go usprawiedliwić. U was. Dzisiaj jest sesja Rady Powiatu. Jest sesja bardzo ważna, gdzie pan starosta, pan dyrektor Więckowski muszą się przygotować, bo będą bardzo stawiane ważne sprawy. O ile chodzi o inwalidów, słuchajcie, Dobrze, żeśmy wyszli z domu. Dobrze, że mamy to stowarzyszenie. Bo przynajmniej czujemy się ludźmi pełnodowartościowanymi. My musimy robić wszystko, żebyśmy się do siebie życzliwie przede wszystkim odnosili. Jest nas tutaj ponad 200 osób, około 225 osób. Dlatego też zróbmy wszystko, żeby ta zabawa dzisiejsza, to święto nasze, udało nam się, a od nas zależy, czy nam się uda. Tutaj serdecznie chcę z tego miejsca podziękować panu Janasowi, popularnemu Janosikowi, który robi wszystko, żeby nam pomóc w obchodzie naszego emeryckiego święta. Dlaczego mówię emeryckiego? Bo tych starszych emerytów, nie tych takich świeżych, co tam po 40 lat są, mają też emerytury już teraz też tacy są. Ale ci starsi emeryci są inwalidami. Oni są inwalidami, bo już wiek robi swoje i są inwalidami. Życzę wszystkim dużo zdrowia, uśmiechu i miłej, fajnej zabawy.
Drodzy Państwo, chciałem w imieniu Pana Starosty złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia właśnie z okazji tego dnia, Światowego Dnia Inwalidów. Chciałbym Wam życzyć dużo wspaniałych, pogodnych chwil. No, w tej scenerii, której Państwa tutaj widzę, jestem bardzo zadowolony, że stowarzyszenie tak prężnie działa, że ponad 1100 mieszkańców naszego powiatu znalazło się tutaj w tym stowarzyszeniu. Także wszystkiego co najlepsze, dużo wspaniałych, radosnych chwil. Wszystkiego dobrego.
Z okazji Światowego Dnia Inwalidy życzę Państwu dużo zdrowia, radości słońca, tak jak dzisiaj, jak również dużo osób, które by w otoczeniu Waszym wspierały Was i instytucji, które by również w taki sposób wspomagały. No i dzisiejszej dobrej zabawy. W imieniu prezydenta tutaj na ręce Pana to
Jeżeli mogę się dołączyć, to jak najbardziej gorąco do tych życzeń się dołączam w imieniu pana Rafała Zagrozdona. Dzisiaj no niestety nie mógł tu z Państwem być, ale wysłał nas w dwójkę. Tutaj jesteśmy szczęśliwi z tego powodu, widząc Państwa w takiej ilości, w takich humorach i w takim zdrowiu, to myślę, że Państwo, tu co Pani Wanda powiedziała, ta pomoc jest zawsze potrzebna, ale Państwo tej pomocy chyba nie potrzebujecie. Wy możecie jeszcze tą pomocą służyć tym młodszym. I do tego Państwa gorąco namawiam, myślę, że ze strony Urzędu Miasta to, co Będziemy mogli zrobić, żeby Państwu pomóc. Jeżeli będziecie tylko potrzebować takiej pomocy, to zrobimy. To, co żeśmy zrobili, to myślę, że troszkę jest już czym się poszczycić, ale przed nami jest jeszcze wiele do zrobienia. Pani Wanda jako naczelnik w Urzędzie Miasta odpowiedzialny za sprawy społeczne organizuje bardzo dużo imprez, myślę, dla Państwa również ciekawych. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego tak młodemu stowarzyszeniu i od razu już tysiące, prawda, swoich członków. Wszystkiego najlepszego.
Ja również w imieniu dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie chciałam Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia i tak dalszej prężnej działalności jak dotychczas. Wszystkiego dobrego.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, w imieniu tych wójtów, którzy tutaj są z Wami, którzy zostali bardzo serdecznie powitani przez prezesa, jak i w imieniu tych, których tutaj nie ma, chcielibyśmy Państwu pogratulować. Gratuluję Państwu tego, że potrafiliście się zorganizować. Stworzyliście organizację, która obejmuje swoim zasięgiem powiat tomaszowski i praktycznie przedstawiciele każdej gminy znaleźli się tutaj na spotkaniu. My bardzo cieszymy się, myślę, że tutaj koledzy to też również potwierdzą, jeżeli chodzi o to, że Państwo po prostu wychodzicie z domu, że jesteście aktywni. Macie to, czego brakuje młodym, mianowicie macie czas i macie doświadczenie. Chcielibyśmy korzystać z tego doświadczenia. Chcielibyśmy, abyście Państwo również wspierali nas w swoich działaniach. Życzymy, proszę Państwa, dużo zdrowia, dużo radości, dużo miłości, dużo wielu pomysłów. Wszystkiego najlepszego.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, chciałem tylko jeszcze dodać, że źle jest zmarnować młodość, a całkowicie bez sensu zmarnować starość. Życzę Państwu wielu spotkań, wielu miłych wrażeń, wielu wyjazdów i dobrej, dobrej pogody. Wszystkiego dobrego.
Panie prezesie, miłe panie, panowie, padła nazwa Czerniewic, gminy Czerniewice. Ja powiem, że jestem pod ogromnym wrażeniem, będąc tutaj, kiedy wszedłem tutaj na tą salę i zobaczyłem tak miłe towarzystwo. Cieszę się bardzo, że mogę tutaj z wami być, ale wracam do Czerniewic. Pan prezes powiedział, że 6 czerwca zapraszamy do Czerniewic. Tak jest, oczywiście, na pewno nie będziemy w stanie tak pięknej sali pokazać, zaprosić do tak pięknej sali, ale mam nadzieję, że będzie wspaniała pogoda, I tutaj prezes już za to ten gminny odpowiada w Związku Emerytów i Rencistów. Jeśli będzie wspaniała pogoda, to w Czerniewicach jest piękny park i tam postaramy się wszystkich ugościć. Serdecznie zapraszam, a dzisiaj życzę miłej, wspaniałej zabawy, rodzinnego, serdecznego ciepła.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, istotnie jesteśmy naprawdę pod wrażeniem tak wspaniałej organizacji, że potraficie się Państwo tak wspaniale zjednoczyć, bawić. Ja powiem tak, u mnie jest, widzę też na sali, moja prezes, która działa na naszym terenie i też bardzo dobrze mi się współpracuje. Szanowni Państwo, życzę dużo zdrowia, tak jak tu zostało powiedziane, i wspaniałej dzisiejszej zabawy. Wszystkiego najlepszego.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Chciałem życzyć z tego miejsca wszystkim wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i życzę przyjemnej zabawy.
Dziewczyny, które mam na myśli, to wychodziły za mąż już. Jedynie recydywiści, czy nawet wciąż samotny ból. A może by tak jeszcze raz, już chyba na to nie czas. Niech da mi daje czas, wspomniany o nich bo nie ten ten czas. Za mało słów, za dużo słów, przepraszam nie dla siebie mów. Czy musisz tak jak cud, czy mnie się marzył cud, dalej żale proszę wróć. Dziewczyny, które mam na myśli, to wychodziły za mąż już. Jedynie recydywiści, czy nawet wciąż samotny ból. Dziewczyny, Mam na myśli, powychodziły za mąż już. Nie będziemy tęsknili liści, trzymamy wciąż samotny. Dziewczyny, które mam na myśli, powychodziły za mąż już. Nie będziemy tęsknili liści, trzymamy wciąż samotny głód. Dziewczyny, które kochaliśmy, powychodziły za mąż już. Nie będziemy tęsknili liści, trzymamy wciąż samotny głód. Dziewczyny, które mam na myśli, powychodziły za mąż już. Nie będziemy tęsknili liści, trzymamy wciąż samotny głód.
Z okazji święta Międzynarodowego Dnia Inwalidy wszystkim naszym starszym emerytom, bo oni też są inwalidami, oraz inwalidom składam gorące życzenia wszystkiego najlepszego, dużo, dużo zdrowia i uśmiechu w życiu.
No powiedz to, kto na ławce wyciął serce i podpisał długie ręce, kto? No powiedz to. Tak na się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Na ciebie tak czekałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie.